Cześć, witajcie kochani.
Cześć!
Witajcie, jestem dzisiaj w Klinice Medycyny Estetycznej Ot.co przy ulicy Popularnej, bo tutaj jest druga siedziba, pierwsza jest na Bartyckiej. Dzisiaj jestem tutaj razem z Karolą, bo Karola będzie oczywiście trzymała mnie za rękę. Czas na zabieg medycyny estetycznej. Oczywiście jak zawsze się stresuję, ale jest mi potrzebny. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Przeprowadzi go pani dr Katarzyna Osipowicz, której ufam nieustająco. No i co? Trzymajcie za mnie kciuki, łapki w górę i zapraszam Was ze sobą na zabieg. Jest pani doktor Katarzyna Osipowicz, która dzisiaj zajmie się moją twarzą. Nie wiem, czy wiecie, kto mnie tam ogląda, ten wie, to pani doktor jest sprawcą tego, że mam usta, słuchajcie, a to dla mnie jest bardzo ważne, mam górną wargę, wcześniej jej nie miałam i moje życie zmieniło się na lepsze. Ale niestety musimy powalczyć jeszcze ze zmianami, które ostatnio miały miejsce na mojej twarzy. Ja Wam szybko wytłumaczę. Ostatnio schudłam 4 kg. Schudłam, nie schudłam, bo odstawiłam cukier i to był taki naturalny spadek wagi. I niestety w pewnym wieku jest tak, kochani, że jeżeli chcemy schudnąć z danej partii ciała, to nie idzie to tak łatwo. Chudną też inne partie ciała, no i w moim przypadku poleciała moja twarz. Wyglądam trochę na zmęczoną, trochę starzej, trochę nie do końca podobam się sobie w lustrze. I pani doktor zaproponowała, bo byłyśmy już na konsultacji, już rozmawiałyśmy na ten temat, zaproponowała zabieg.
Zaproponuję dzisiaj zabieg, który jest innowacyjny, różni się od tych, które są dostępne na rynku, ponieważ wykorzystamy cząsteczkę taką hybrydową kwasu hialuronowego, czyli zbudowaną z różnych rozmiarów tego kwasu, który jest nam bardzo sprzyjający, bardzo kompatybilny z naszą skórą. Dzięki temu będziemy miały ujędrnienie, poprawę jakości skóry, no i efekt odmłodzenia, o który nam chodzi.
Pani doktor, dla mnie w tym wszystkim najważniejsza jest jedna rzecz, aby rysy mojej twarzy zostały zachowane. Czy tym zabiegiem zmienią się jakoś drastycznie moje rysy twarzy? Będę wyglądać inaczej?
Nie, ten zabieg w ogóle nie zmieni twarzy, nie jest w stanie w żaden sposób ani zmienić konturów, ani proporcji, ani objętości, bo on ma działać tylko na macierz zewnątrzkomórkową, czyli ma działać tylko na jakość skóry i poprawić ją. Dlatego ten zabieg też wykonujemy dwukrotnie w odstępie 4 tygodni, aby uzyskać jeszcze bardziej pożądany efekt takiego ujędrnienia skóry, zagęszczenia, ale w żaden sposób nie zmienić rysów twarzy.
Przyznam się szczerze i Wam, i Pani doktor, że widziałam już jedną osobę w moim wieku po tym zabiegu. Ja nie wiedziałam, że ta osoba miała ten zabieg. Po prostu powiedziałam: Marysiu, świetnie wyglądasz, tak świeżo i promiennie, co zrobiłaś? I to właśnie był ten zabieg. I czytałam też gdzieś, że ten preparat, którym wykonujemy ten zabieg, jak gdyby w składzie nie ma żadnych innych wypełniaczy, to prawda?
Tak, to prawda. Ta innowacyjna technologia, która jest opatentowana, pozwoliła osiągnąć cząsteczkę, która nie ma w swoim składzie dodatkowych składników czy też konserwantów. Jest tak specjalnie skonstruowana i zaprojektowana, aby te różne rozmiary tylko wpływały na stymulację skóry. Więc można powiedzieć, że jest to jeden z bardziej przyjaznych czy też naturalnych sposobów na odmłodzenie skóry. Pani Magdo, wydaje mi się, że jeżeli mamy już robić zabieg, powinnyśmy też zadbać o Pani szyję, która jest jeszcze smukła i długa, ale zaczynają się pojawiać pierwsze zmarszczki poprzeczne. W związku z tym sugerowałabym, żebyśmy dzisiaj zadbały zarówno o twarz, jak i o szyję. Pani Magdo, teraz nakładamy krem. Nałożę grubszą warstwę znieczulenia, żeby nic Pani nie bolało. A następnie musimy poczekać jakieś 20 minut i tak naprawdę na twarz to będzie 5 ukłuć z prawej strony, 5 ukłuć z lewej. Będziemy mogły liczyć w trakcie.
No ja będę na pewno.
I później na szyję dokładnie tak samo, więc tych ukłuć nie będzie dużo. To jest różnica powiedzmy z mezoterapią czy z innymi tego typu zabiegami, więc tym bardziej zabieg dla Pani. To teraz wyznaczymy sobie punkty, więc poproszę o szeroki, szczery uśmiech. Idealnie, więc tutaj sobie zrobimy trochę nad. O zrobienie dzióbka. Tu nam się zaczyna robić wiotko, więc tu. Dobra. Teraz tak, otwieramy buzię. Super. Dzięki. Kąty żuchwy sobie nad kątem żuchwy zrobimy. 4. I tutaj, gdzie nam zaczynają się robić kurze łapki, żeby podporowo zadziałać na nie, jeszcze jeden punkt. Więc mamy już wszystkie punkty na twarzy. I teraz tak, właśnie obkręcamy szyję. Zrobimy sobie tutaj, jak przebiega 3 punkty, mięsień na środku. Raz, dwa. I tutaj sobie zrobimy. Świetnie. Dobra, więc mamy już wszystkie punkty, więc powolutku będziemy zaczynać. 1 ml na prawą stronę, 1 ml na drugą stronę, więc po dwie kreseczki. I podajemy. Czy coś bolało?
Nie.
Super. Kolejne ukucie.
Dajesz radę?
Ale jestem dzielna, prawda?
Bardzo, ja to jestem aż w szoku wielkim.
Karola? Prawda? A dlaczego? Bo to jednak psychicznie działa, że jest tylko 5 ukłuć i ja wiem doskonale, że będzie 5, nie mniej, nie więcej. I jak gdyby to psychicznie na mnie dobrze działa.
Przechodzimy na drugą stronę i powtarzamy procedurę. Ukucie. Ukucie.
Medal dla mnie.
Tak, dla dzielnego pacjenta, taką naklejkę powinnaś dostać.
Nie masować, nie rozgniatać, one się same ładnie rozejdą. Te kulki. To zupełnie normalne. I za miesiąc powtóreczka.
No ale nie było straszne. Czyli za 3 tygodnie będę super piękna, kochani. A rekonwalescencja, ile dni teraz będę dochodzić do siebie?
Wydaje mi się, że nie mamy siniaka. Można powiedzieć, że jutro już będzie można nałożyć jakiś makijaż i normalnie wrócić do swojego funkcjonowania.
Super.
Pijemy dużo wody.
Dużo wody, kochani. 2 litry na dobę.
Dokładnie.
Bo oczywiście przeczytałam wszystkie zalecenia po zabiegu. Jestem świadomą pacjentką. Jestem ponownie w klinice Ot.co. Druga część zabiegu. Widzicie już efekty, bo ja widzę. Moja buzia jest jakby Karola.
Podniesiona do góry, ujędrniona.
Jest już bardzo dobrze, <laughs> ale będzie jeszcze lepiej. Także teraz się znieczulamy i działamy raz jeszcze. Robimy dokładnie to samo. Najprawdopodobniej zaraz pani doktor tutaj nam potwierdzi. No i w ogóle będę za miesiąc piękna i młoda.
Piękno.
To Pani Magdaleno, dzisiaj robimy drugi zabieg. Dokładnie ten sam, czyli twarz, szyja i nasz preparat Profhilo. Jak efekt po pierwszym?
Ja widzę w lustrze, że ta buzia jest taka odrobinę pełniejsza, nie jest już taka wychudzona. Mam wrażenie, że ta moja twarz ma teraz jakieś takie wzmocnione rusztowanie. Trzyma się lepiej i zarówno widzę to o poranku i wieczorem, kiedy już jestem zmęczona, to też ten efekt jest taki naturalny i jestem jakby wypoczęta. I chyba o to nam chodziło, prawda?
Dokładnie, o to chodziło, więc teraz tylko musimy to jeszcze wzmocnić, żeby ten efekt utrzymał nam się po prostu dłużej.
To działamy.
Jestem już po zabiegu, nie bolało, znieczulenie zadziałało, jeszcze działa, czuję, że ta buzia jest taka troszeczkę nabrzmiała, ale to zaraz przestanie działać, a efekt pokażę Wam końcowy za 4-6 tygodni. Także czekamy i mam nadzieję, że będzie pięknie. Tada! I jest efekt końcowy. Upłynęły te tygodnie, więc teraz na spokojnie, na szybko, jak to ja, opowiem Wam o moich wrażeniach. Słuchajcie, efekt końcowy jest taki, jaki chciałam, czyli wyglądam cały czas tak, jak ja wyglądam, tylko tak paręnaście lat temu wyglądałam, na świeżą i wypoczętą. I o taki efekt mi chodziło i ten zabieg to mi dał. Gdybym miała jeszcze raz możliwość powtórzenia tego zabiegu, to tak, zdecydowałabym się na ten zabieg, ponieważ jak ja się teraz budzę o poranku, ta moja buzia wygląda na świeżą i wypoczętą i o taki efekt mi chodzi. I jestem z tego bardzo zadowolona. Słuchajcie, psychicznie na mnie ten zabieg też dobrze zadziałał, bo ja wiedziałam, że będzie 5 ukuć z jednej strony, 5 z drugiej i jak gdyby psychicznie byłam przygotowana na dokładnie 5, ja sobie tam w myślach liczyłam, więc nie bałam się tego zabiegu, mimo że generalnie ja się boję medycyny estetycznej i tak bardzo powoli. Koleżanki już tam dalej, dalej zaawansowane, a ja tak, słuchajcie, małymi krokami. Ale tak, jestem zadowolona z tego zabiegu. Teraz chciałabym popracować nad jakością skóry. Ja wiem, że nie jest idealnie, ale najważniejsza w tym wszystkim tak naprawdę jest kondycja skóry. Więc myślę o jakimś laserze. Dziewczęta, drogie panie, jak tam macie jakieś sprawdzone, które rzeczywiście działają na kondycję skóry, to tam piszcie w komentarzach. I więcej takich inwazyjnych zabiegów na razie nie planuję, bo po prostu jestem zadowolona. Choć nie jest idealnie, bo tam jeszcze jakieś tam doliny łzowe i tak dalej, ale ja jestem przeszczęśliwa z tego efektu, no bo po prostu budzę się i widzę wypoczętą kobietę. Słuchajcie, polecam wybrać się na bezpłatną konsultację do kliniki Ot.co, czy tam pracują świetne kosmetolożki, czy właśnie do pani dr Katarzyny Osipowicz, tam w ogóle pracują świetni lekarze. Ja zaufałam akurat pani doktor, ponieważ no, jej zależy, generalnie wszystkim lekarzom tak powinno zależeć, na jak najbardziej naturalnym efekcie. A o taki mi chodziło i właśnie pani doktor dobrała ten zabieg do mojej buzi i no i to się sprawdziło po prostu. Także polecam, zostawiam wszystkie informacje pod vlogiem, bo można skorzystać właśnie z takiej bezpłatnej konsultacji, tam wszystko opiszę. No i co? I polecam, nie bójcie się tak jak ja, bo słuchajcie, widzicie Mały zabieg, a tak wiele zmienił w moim życiu. Zarówno usta, które mam, chociaż Wy nie widzicie, ale nie miałam w ogóle górnej wargi, to właśnie też za sprawą pani doktor Osipowicz, jak i w ogóle, no teraz widzicie mnie, ja dzisiaj specjalnie się tam nie pudrowałam, nie różowałam żadnych bronzerów, żebyście mieli ostateczny efekt tego zabiegu. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, także jeśli chcecie więcej takich zabiegów tutaj na moim kanale, żebym Was zabierała ze sobą, to zostawcie łapkę w górę, dziękuję pięknie, subskrybujcie kanał i do następnego razu, pa!